Ni to spodenki, ni to spódniczki. Cały czas zastanawiałem się, jak ubrane wyjdą zawodniczki do tej walki.
Sędzią pojedynku będzie Piotr Jarosz.
Wyglądają ładnie, oby też ładnie walczyły.
7 kg cięższa Linkiewicz i 10 cm wyższa. Może to być warunkiem przechylającym na stronę zwycięstwa właśnie tej pani, ale zobaczymy.
Tak jest.
Mike Tyson też był niski, ale sadził ładne bomby.
Dobrze więc, Godlewska kontra Linkiewicz!
Wydaje mi się, że Marta Linkiewicz stoczyła już kilka walk i one nie są zapisane w żadnym rekordzie.
Gotowy?
Ma już na pewno jakieś szarpaniny z innymi dziewuchami. Jak będzie tym razem? Oj! Ruszyły!
Dziewczyny mają...
Ruszyły ostrożnie, presję wywołuje tutaj Linkiewicz.
I pierwsze kopnięcie.
Pierwsze cepy, plecy oddaje Godlewska.
Godlewska. Traci wzrok.
Jest dosyć chaotyczna wymiana. Bardzo chaotyczna wymiana. Nawet sprowadzenie do parteru.
Oj, za włosy było chyba chwycenie. Linkiewicz łapała za włosy, ale puściła.
Kolano Linkiewicz!
Mamy klicz. Aj!
Obalenie Linkiewicz!
Mamy dosiad!
Dosiad Linkiewicz!
Bomby lecą, broni się.
Ground and pound Linkiewicz!
Czy to przetrwa? Czy to przetrwa?
Godlewska oddała plecy, co tam się dzieje?
Kłopoty Godlewskiej. Duże kłopoty Godlewskiej. Marta Linkiewicz nie patrzy, gdzie uderza. Uderza w tył głowy, ale już uderza w tył głowy.
Mówiłem, ta agresja!
Sędzia zwraca... Koniec.
Koniec walki! Agresja Linkiewicz zwyciężyła!
Ale ja nie wiem, czy nie było tutaj faulu, bo sędzia mówił, że było uderzenie w tył głowy. Bardzo możliwe, że był tutaj faul. Było kilka mocnych uderzeń w tył głowy. Sędzia mówił, nie uderzamy w tył głowy.
Nie widziałem tego. Z mojej perspektywy wyglądało to jak po prostu brak obrony Moniki Esmeraldy Godlewskiej. A za chwilę zobaczymy powtórkę, zobaczymy, co tam tak naprawdę się wydarzyło.
Uwaga, patrzymy, właśnie mamy powtórkę z tego wydarzenia.
Linkiewicz w dosiadzie nie widać, ponieważ Godlewska ma czarne włosy na czarnym tle. Tutaj bardzo mało widać.
Było teraz uderzenie w tył głowy jedno, drugie.
Tak. Były uderzenia w tył głowy.
To jeszcze było dozwolone, ale dwa już siadły na pewno niedozwolone.
Czy sędzia przerwał z uwagi na faul?
No,
Oj, Linkiewicz, chyba cieszysz się zbyt wcześnie. Jeszcze nie wiem, zaraz dowiemy się.
po tym wydarzeniu jeszcze było kilka uderzeń w tył głowy. Myślę, że to mógł być faul, ale zobaczymy, zaraz przekonamy się, jaki był werdykt sędziego. Jeżeli to był faul, powinien sędzia zapytać zawodniczki, czy jest zdolna walczyć.
Na początku był chaos. Tak jak w mitologii stworzenia świata. Na początku był chaos. Później Linkiewicz ruszyła agresywnie do przodu.
Później były kobiety.
Tak jest. I to dwie.
Dobrze, przyszedł czas na werdykt. Zapraszamy.
I to dwie.
Jaki będzie werdykt?
Tutaj, tutaj, tutaj.
Włodarze są obecni w oktagonie.
No myślę, że zdecydowanie zbyt krótko.
Czy tam był faul, czy to był brak obrony?
Zwyciężczynią walki w pierwszej rundzie przez techniczny nokaut
No czyli jednak Marta Linkiewicz.
Jednak
Marta Linki Master Linkiewicz!
O, panie nie chcą się przywitać. Nie chcą sobie... A jednak jest szacunek, przytulają się i chyba wszystkie złe emocje idą w eter.
dobrze obstawiłem, jednak Marta Linkiewicz wygrała.